Siemano, witam was w takim filmie informacyjnym. Chciałem przekazać wam parę rzeczy. A normalnie robię to na live'ach, ale wtedy te informacje trafiają do naprawdę małej ilości osób i no cóż, jakby dawno nie było też live'a żadnego na żadnym z moich fanpage'y. I jak widzicie po tytule pewnie, jeszcze nie wiem, jaki nadam, ale zakładam, że dałem to w tytule, dowiecie się z tego materiału, o co na przykład się dzieje z książką Czterech Jeźdźców. Także no przede wszystkim chciałbym zacząć od tego, że zbliżamy się już powoli do 10 tysięcy lajków na fanpage'u Czterech Jeźdźców. Także za to wam bardzo dziękuję. Jak widzicie, już mamy ponad 10 tysięcy obserwujących, aczkolwiek no a jednak tutaj świętowałbym dobicie tej samej liczby, ale w lajkach, bo obserwujący to wiadomo, to tak no nie jest zbyt wymierne. I tak, jak już pewnie zauważyliście, chociaż nie wiem, czy ten post trafił do wielu osób, zostałem kuratorem na Steamie, także jeśli chcecie, to możecie wpaść sobie poczytać, co ja tam polecam, jakie fajne gierki ostatnio ogrywam. Więc no, także link macie tu na fanpage'u, ostatni post, jaki wrzucałem, dlatego o tym wspominam. Ogarnąłem również ostatnio, że w spisie treści na fanpage'u nie ma jeszcze czterech epilogów. Zostałem poinformowany przez was, także dziękuję bardzo. Naprawię to jeszcze dzisiaj, więc już będą. Ale poza tym wszystkie 100 epizodów tutaj znajdziecie. Także gdybyście szukali, no to wszystko jest tutaj. Plus link do tego kanału. A co zabawne, tutaj wciąż mam w tym linku nazwę Michael0099. Jest to... Pochodzi to właściwie z maila, którego założyłem, jak miałem bodajże 8 lat, to było jeszcze w podstawówce, chyba pierwszy mail mój w życiu. I tak samo nazwałem swój kanał na YouTubie, swój pierwszy, gdzie wrzucałem jakieś filmy z Uncharted. I teraz, jak oczywiście widzicie, zmieniłem tę nazwę, ale wciąż w linku widnieje, także dość zabawna kwestia, takie małe backstory. Plus chciałem też serdecznie was zaprosić na naszego Discorda, bo no, ostatnio trochę tam cichutko i chętnie przygarniamy więcej osób. A gramy sobie w gierki, ostatnio w Minecrafta na przykład, dużo gramy na nowym serwerze, także jeśli jesteście zainteresowani, no to wpadajcie. O Patronite nie będę mówił, bo zaraz będą komentarze, że żebram, także jeśli chcecie, to wpadajcie, jeśli nie, to nie, tyle. No, także z takich bardzo basicowych informacji to nic więcej nie chciałem powiedzieć, ale z ważnego info. Otóż o co chodzi z książką? Bo właściwie no to mówiłem o tym wielokrotnie na live'ach i pisałem w komentarzach, ale podejrzewam, że no wciąż większość z was nie ma pojęcia o tym, jak wygląda sytuacja, także wolę to powiedzieć wprost, żeby nikt nie miał wątpliwości.
Jakiś czas temu zrobiłem na fanpage'u ankietę odnośnie tego, co byście woleli. Czy 5 osobnych książek, każda zawierająca jeden cały sezon, czy też wszystkie zebrane w jednym, jak jedna wielka Biblia, czyli 100 epizodów plus 4 epilogi razem. No i jak widzicie tu w ankiecie specjalnie dla was znalazłem, żeby nie było wątpliwości, 75% głosowało za wydaniem zbiorowym. Więc koncepcja się nieco zmieniła z racji tego, że pierwszy sezon a już no, sporo schodzi z nim, już 3 lata minęło, od kiedy go zapowiedziałem. To jakby nie ma sensu w tym momencie, żebym ja stopniowo wydawał to pojedynczo, więc bardzo się też cieszę, że byliście za tą drugą opcją. Więc zamiast wydawania tego pojedynczo, jak to miało pierwotnie być, teraz możecie spodziewać się całej książki, gdzie będzie wszystko. Cała seria jeźdźców. Z tego, co na razie tak można ocenić, wyszło tego 450 stron, aczkolwiek na pewno będę starał się zmniejszyć tą liczbę jak najbardziej, żeby nakład był jak największy, bo wiadomo, im więcej stron, tym koszta wzrastają i tym mniej książek mógłbym wtedy dla was wydać. Jest to też informacja ważna dla osób, które preorderowały książkę i wpłaciły 60 zł lub więcej na tą oryginalną zrzutkę, bo zamiast pierwszego sezonu w tej cenie dostaniecie od razu 5 wszystkich sezonów, czyli no całą serię, 5 razy więcej niż miało być, no w ramach takich przeprosin za to, że już tyle z tym schodzi, za to, że wierzyliście w projekt i no. No ale interesuje was zapewne dokładnie kiedy. Dokładnie kiedy nie powiem, aczkolwiek mogę powiedzieć, że już po tym jak skończyłem ten piąty sezon i epilogi, to już automatycznie poszła korekta, więc korekta trwa w tym momencie. I nie jest to, jeśli was to ciekawi oczywiście, to to nie jest jakaś głęboka korekta na zasadzie, że głównie treść się nie zmieni, to przede wszystkim. To będą wciąż ci sami jeźdźcy, parę rzeczy trzeba było niestety nagiąć z racji na prawa autorskie, żebym tu sobie no nie narobił kłopotów, więc no to będą delikatne różnice. Będzie między innymi brakować piosenek lub niektórych nawiązań, ale fabuła, mówię, zostaje ta sama. Książka będzie miała też jeden taki swój własny, wyjątkowy element, mianowicie będzie w niej jeden epizod, który nie ukazał się nigdy wcześniej, nigdzie indziej, więc będzie całkowicie ekskluzywny dla tych, którzy kupią książkę. Nie będę go potem nigdzie wrzucał, on będzie tylko tam na papierze. Będzie trochę dłuższy niż wszystkie, no czyli to będzie na pewno powyżej 3 stron na 4, na pewno powyżej 2000 słów. I no nie powiem do końca, o czym będzie, ale będzie się dział gdzieś tam w trakcie serii, będzie takim nie tyle dopowiedzeniem, co raczej taką poboczną historyjką, która tam nie miała wpływu na ten główny wątek, aczkolwiek myślę, że jest warta opowiedzenia. Także to jest na pewno taka mała zachęta, taki mały ekskluzywny tutaj materiał. Poza tym książka niestety nie będzie miała ilustracji, jak to pierwotnie zakładałem. Te ilustracje, które wrzucałem na fanpage, możecie je sobie znaleźć.
To ilustracje, które miały się znaleźć w tym pierwszym sezonie, w tej oryginalnej książce. Ale niestety twórca ilustracji w trakcie zrezygnował i już niestety no, musiałbym znaleźć kogoś, kto całkowicie od nowa narysuje też te nowe epizody, żeby no nie było różnicy stylu. Także ogólnie książki możecie spodziewać się wkrótce. Przepraszam, że użyję tego słowa, aczkolwiek no trudno jeszcze cokolwiek pewnego powiedzieć, bo jeszcze nie mam pojęcia, ile zejdzie z korektą. To jest naprawdę nie do określenia w tym momencie, bo to jest jednak 100 epizodów zamiast 20, plus epilogi oczywiście, no i ten dodatkowy epizod, czyli właściwie można powiedzieć 105 epizodów do przerobienia. Głównie chodzi o takie podstawowe błędy, aczkolwiek to wciąż jest bardzo czasochłonne, żeby to wszystko przejrzeć, żeby to wszystko przygotować do druku. Więc tak, jak już wspomniałem, wszyscy, którzy preorderowali, dostaną od razu książki, wszyscy, którzy będą chcieli je nabyć, będą mieli taką możliwość zrobić to wyłącznie przez internet, nie będzie możliwości kupienia tej książki w fizycznych księgarniach. Aczkolwiek myślę, że będzie to dość całkiem proste, po prostu udostępnię link do stronki, gdzie będziecie mogli ją nabyć i książka do Was przyjdzie. Oczywiście doliczone będą koszty wysyłki, a jeśli chodzi o ogólną ocenę książki, to prawdopodobnie będzie to około 60, maksymalnie 70 zł, z racji tego, że no jednak to będą wszystkie sezony, cała pełna seria, więc to będzie, tak jak mówiłem, jedna fajna Biblia. Także no, myślę, że będzie warta swojej ceny. I tak, jeśli nie wiecie, jeszcze dodatkowa informacja, zacząłem również nową serię past, jeśli chcielibyście znaleźć coś do czytania po jeźdźcach. Niestety w ostatnim czasie z racji tego, że bardziej skupiłem się na temacie książki, nie wrzucałem nowych epizodów, to dla tych, którzy właśnie czekają też, więc ostatni epizod wrzuciłem praktycznie miesiąc temu, 12 września, aczkolwiek to się zmieni, kiedy sytuacja już nieco się uspokoi, zwłaszcza że teraz też znowu zacząłem studia, no i jeszcze temat książki mnie tu pochłania, także spokojnie wrócę do publikacji. Póki co Parkingu 2020 ukazało się 8 epizodów, ale również bardzo polecam, wkładam w ten projekt dużo serducha, także też jeśli chcecie, to obczajcie. Tutaj możecie zobaczyć link, dam go pewnie też w opisie, także zerknijcie, ocencie, czy wam się podoba i jeśli tak, no to proszę bardzo, macie kolejną serię pas do czytania po jeźdźcach. Sorki za te losowe cięcia, ale wielokrotnie się zacinam i muszę potem się wyjąkiwać z tego, co tam mówię. Także no, teraz poprzecinałem, żebyście nie musieli słuchać, jak robię i no. Także dzięki wielkie za obejrzenie tego filmu. Dzięki wielkie w ogóle za wciąż obserwowanie tu moich wszystkich fanpage'y. No i za oglądanie tutaj też filmów na moim kanale, a przynajmniej tego. Także mówię, wszystkie linki, o których mówiłem, są w opisie, możecie sobie wpaść, zerknąć. Mam nadzieję, że nakreśliłem też trochę nieco temat tej książki, żebyście wiedzieli, że spokojnie to wszystko wciąż się dzieje, mało tego, to już wkrótce w końcu cały temat się zakończy, bo książka się ukaże, także wybaczcie, że nie mam dla was żadnych konkretów, ale no sam ich nie mam i wiem, że to samo było przez 3 lata, że też konkretów nie było, ale w tym momencie no mogę wam powiedzieć, że to już jest praktycznie etap końcowy, ostateczne tutaj szlify i cóż, no będę dawał znać na bieżąco, nie, co się tam dzieje. Także dzięki wielkie jeszcze raz za oglądanie i na razie.